Ja bym na to odpowiedział tak, że spowiadaj się tak, jak ci to wychodzi najlepiej. Znaczy, pamiętam taką y, odpowiedź jednej zakonnicy, gdy ktoś ją pytał, jak się modlić, ona odpowiedziała, módl się tak, jak modlisz się najlepiej. Więc <laughs> analogicznie spowiadaj się tak, jak ci się spowiada najlepiej. Jasne, że uczymy się tej formuły, bo jakiejś się musimy nauczyć na początku. Tak samo jak uczymy się pacierza, no ale byłoby troszkę dziwne, jeżeli przez całe nasze życie modlilibyśmy się zupełnie tak samo, jak wtedy, kiedy nauczyliśmy się pacierza jako dziecko i mówimy cały czas pacierz i w modlitwie nie postępujemy w żaden sposób do przodu w relacji z Panem Bogiem, nic by się nie zmieniało. Tak samo jest ze spowiedzią. Jakoś musimy zacząć z Panem Bogiem się spotykać w spowiedzi, a później to ma się rozwijać. I w zależności od tego, jak toczy się moje życie duchowe, jak wygląda moje życie modlitwy, tak samo będzie się zmieniał też nasz sposób spowiadania się. Także bardzo zachęcam do tego, by to uprościć, żeby popatrzeć w siebie, jak mi to pasuje. To nie znaczy, że nie mogę powiedzieć, kiedy byłem ostatnio, bo to są ważne dane, dane dla księdza, kiedy byłem ostatnio u spowiedzi, czy odprawiłem pokutę, właśnie czy jakoś zadośćuczyniłem za moje poprzednie grzechy. No to są takie dane proste, które warto na początku spowiedzi poruszać. Ewentualnie mogę powiedzieć, z czym jeszcze mam problem, czy właśnie, że czegoś nie wyznałem, że czegoś zapomniałem, ale to nie jest nawet konieczne. I potem po prostu wyznaję moje grzechy przed Panem Bogiem za pośrednictwem kapłana. Tak jak mnie to pasuje, tak jak mnie to odpowiada. Oczywiście pewnie ksiądz może też mieć swoje widzenie rzeczy i wtedy jakoś w tym spotkaniu to się okazuje, czy tak, czy inaczej. Ma to być, ma to wyglądać, ale to jest dialog. Natomiast zaczynamy od tego, co ja czuję w sercu, jaką mam relację z Panem Bogiem, jak to powi- powinno wyglądać z mojej strony, takie wyznanie grzechów. Także starajmy się być adekwatnymi do tego, co mamy w naszym życiu modlitwy i po prostu co mamy w sobie.
Czy biały związek homoseksualny jest grzechem? Od tego pytania może zacznę, bo to długie pytanie, wieloaspektowe. Myślę, że można o tym myśleć tylko jurydycznie, czyli tylko prawnie. I według prawa nie jest oczywiście, bo grzechem jest to, że współżyjemy, ale też, no oczywiście, chyba że jesteśmy gorszycielami w jakiś sposób, prawda? Więc to oczywiście też w takim sensie trzeba o tym myśleć. Ale w ogóle wydaje mi się, że jeżeli od tego zaczęlibyśmy i w taki sposób byśmy myśleli, to tak naprawdę skończymy tylko właśnie na tym, co jurydyczne, na tym, co prawne i możemy pomyśleć, a mam rację, nie mam racji, tak może być, tak nie może być, tylko że co z tego? I w, i w tym jest cała rzecz. Tak naprawdę dotyczy to wszystkich relacji, bo to ja również mogę mieć grzeszną jakąś relację damsko-męską, czy damsko-damską, cokolwiek innego. Tutaj y, możemy mieć też grzeszną między relacje między, nie wiem, rodzicami i dziećmi, no mnóstwo, mnóstwo rzeczy. Wszystko, co jest związane z relacjami z drugim człowiekiem. Nie? I oczywiście pytanie gdzieś zasadnicze, które za tym stoi, no jest też pytaniem o celowość. Po co to wszystko? Do czego mnie to prowadzi? Że decyduję się w swoim życiu na jakąś relację, która jest na takim czy innym poziomie, ale muszę widzieć, do czego ona prowadzi. Czy ona prowadzi mnie do dobrego, czy mnie prowadzi do złego. Czy pomaga mnie, czy pomaga innym, czy nie pomaga. I tak naprawdę zawsze to jest pytanie o miłość. Czy to jest prawdziwa miłość? I oczywiście będziemy się mogli tu spierać na takie czy inne sposoby, na takie czy inne strony. I nie ma nigdzie w Biblii choćby napisane, że w ogóle żadne relacje, czy wszystkie relacje są złe, takie czy inne. Ale mamy w Biblii bardzo na, często napisane to, że trzeba badać nasze relacje. Zarówno z Panem Bogiem one mogą być pokoślawione i krzywe, i możemy mieć zły obraz Pana Boga, czy zły obraz siebie i ta relacja z Panem Bogiem nam nie wychodzi. Tak samo z każdym człowiekiem, czy to będzie moja żona, mąż, czy to będzie relacja między przyjaciółmi, między rodzeństwem i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że teraz rozszerzam to na wszelkie strony, ale może warto też tę konkretną relację, którą możemy nazwać homoseksualną, czy możemy nazwać związkiem, jak to właściwie się ma do tego wszystkiego? Nie? Czy to ma sens? Czy to ma jakiś cel? O co właściwie w tym chodzi? Jeżeli się skupimy tylko na grzechu, mogę, nie mogę, grzeszę, nie grzeszę, mogę przyjmować Pana Jezusa, nie mogę przyjmować Pana Jezusa. Oczywiście można zawsze popatrzeć to, jak to wygląda prawnie i nawet trzeba, ale ja bym bardzo zachęcał do tego, byśmy myśleli o tym szerzej, jak to wygląda w całości w naszej perspektywie. Oczywiście nie chcę unikać tego i nie powiedzieć, to jest trudny temat, w którym każdy, kto tego doświadcza i zadaje sobie takie pytania, przeżywa jakieś trudności. Ale warto zobaczyć to szerzej, żeby zdecydować mądrze. I bardzo do tego zachęcam. Jeśli chodzi o emocje, to zawsze one w nas grają. Niektórzy mówią, że pierwsze się pojawiają i ostatnie odchodzą, więc tak z moralnego punktu widzenia one są jakimś czynnikiem łagodzącym, że nie możemy naszego postępowania oddzielić od naszych emocji i tym samym, jeżeli jesteśmy w jakimś afekcie emocjonalnym, no to jakoś ta nasza wina jest rzeczywiście umniejszona. Oczywiście patrzymy na to, jak tylko możemy uczciwie, bo trudno to jakoś zmierzyć czy zważyć. Jakoś musimy to w sumieniu po prostu ocenić. I nie tylko tym, jak my się po tym czujemy, jak wybuchniemy albo zgrzeszymy w taki czy inny sposób. No tutaj te grzechy seksualne zawsze są takim momentem drażliwym. Jeżeli jeszcze mamy jakieś takie czy sumienie skrupulatne, czy jakoś się w tym no, no, dochodzi po prostu w nas jak do jakichś dodatkowych emocji, no to bardzo trudno to uczciwie rozeznać. Ja, jeżeli coś mogę podpowiedzieć, to <laughs> najpierw mówię choćby w konfesjonale, że musimy schłodzić te emocje i jakoś trzeźwym umysłem na to popatrzeć. I rzeczywiście, jeżeli robię coś w emocjach, nawet jak to będzie, tak jak tutaj w tym pytaniu jest, dotyczyć to będzie masturbacji choćby, to czasami rzeczywiście te emocje, napięcia są tak duże, że ja naprawdę nie chcę popełniać tego grzechu, a jakoś go popełniam. Trudno wtedy go uważać za grzech ciężki. I myślę, że wtedy można oczywiście przystąpić do Komunii Świętej, też szukając pomocy Pana Jezusa w tej mojej drodze. Jak na kogoś nakrzyczę, no to też bardzo jest ważna intencja. Oczywiście lepiej <laughs> tego unikać, bo to nic dobrego nie przynosi. Nawet jak to jest w jakimś afekcie, może no, pozostawiać rany oczywiście. Ale czasami wiemy, nie jesteśmy aniołami, to jest nieuniknione.
Ale myślę też, że ten, kto doświadcza tej naszej agresji czy jakiegoś krzyku, który, do którego dochodzi w emocjach, mimo że dobrze chcemy, no to on też wyczuwa, że to jest z dobrego serca, że to nie jest, nie wiem, złośliwe, czy że to nikomu nie życzy zła wprost, tylko no właśnie, jest to jakieś pobudzenie w emocjach, ale tak naprawdę chodzi mi o dobro, wtedy to nie jest aż tak raniące. Więc zawsze na te emocje zwracamy uwagę, ale nie pozwólmy się też im szantażować, żebyśmy wszystko oceniali przez pryzmat emocji. Ważne są fakty, ważne są intencje, ważne są motywacje, a emocje, tak jak mówię, pierwsze przychodzą, ostatnie odchodzą, więc to nam się zdarza. One jakoś też w pewnym sensie nas tłumaczą. Może nie do końca, ale warto też je brać pod uwagę. Warto też po prostu zwyczajnie nad emocjami pracować.